Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście i witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zagramy w grę Hop Hop Hop, moi drodzy, jest to gra, e, oczywiście Hop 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 dwa Underwater, jest to część, druga część gry, którą nagrywałem dla was dzisiaj. E, wcześniej, tak, Hop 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 jeden, tak za, gramy. To jest powód skakanie pod wodą. Na początek test, to mnie zabije, okej. Żebyśmy, żebyśmy na przyszłość wiedzieli. Puh, zębatka z okiem. To tam, tamta zębatka chyba też może nas zabić. Tak. Warto sprawdzić, żeby później nie było coś takiego, że że z, zginę od czegoś i nie będę wiedzieć od czego, że na przykład o, y, jakiś bug. Nie wiem, czy właśnie pod wodą ten, to oko zachowuje się bardzo dziwnie, zobaczcie. Tak, ono płynie do góry. To jakieś prądy znoszące ją do góry, czy co? Tak, te prądy znoszą nas do góry, ale mamy czternaście punktów. Więc jest spoko. No cóż, spróbujmy jeszcze raz. No, to jest trudne, powiem szczerze. No ale co klikam, to ono i tak tak przy, przyciąga się do tej przy, to, do tej zębatki. No znowu, no teraz to już w ogóle rekord świata. No tak szybko leci, jak fu, i, szyb, i w ścianę. Znaczy akurat tam, tam w sufit no, leci. Dlaczego on...
Jak pękający balon. Co? Nie, nie. Nie będę nic oceniać. On tak musi... Ten balon, tak, znaczy ten balon, w sensie pęka jak balon, taki dźwięk jest. Tak mi się wydaje. Ale klikam, to on tak szybko sprzy-, leci w stronę tej zębatki i ginie, no. Właśnie jak dzisiaj liczę, to już jest czwarta gra, którą nagrałem, którą nagrywam. Mam jeszcze w, właśnie w planach piątą grę nagrać. Znaczy w sumie to będzie już gra, którą kiedyś nagrywałem, ale... Znaczy kiedyś. Ostatnio, ale... Dłuższy czas nie było odcinka. No coś, ja w tej wodzie nie, nie mogę po prostu skakać. Co biorę, to zbyt, zbyt przybliżam go do, do, na dole do kolców i umieram. No. Średnia gra. No kur... Teraz to już mnie wkurzył ten koleżka. Każdy skok to jest jeden punkt. Kurde. W takich grach to no, przykle-, przykladanie to jest no, co chwilę. No, przecież ja klikałem cały czas. W dupie mam ten wasz prezent. Nie będę grać tak gry, grać w tę grę, tylko jeden odcinek nagram i tylko już nim usunę. Zresztą nagrywam jedno dla was grę. Już ją kasuję potem. Bo po co mi na telefonie gra, w którą nawet nie będę grać? No tak. Przecież on, on nie może lecieć do góry. Ten, to oko musi czekać. Kurde, to... Widzicie, to, to oko, oko czasami leci za szybko do góry. No ale udało się w szesnaście punktów wbić przynajmniej.
A widzieliście co wziąłem, to naprawdę. No przecież jak klikam, on, on tak przybi-, przyciąga go ta, ten, ten sufit. No to zbyt szybko do tego sufitu leci. W tej wodzie to oko zachowuje się inaczej. Ta woda... Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ostatni raz. Kurw. Dobra, wiecie co, kończę ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam was, zapraszam was do, do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do komentowania, do udostępnienia. Zapraszam was na, poprze-, na poprzedni film, na, na, na następne, do następnego. Na razie, na razie, cześć, hej, hej. Ja nie będę już grać w tę grę, no niestety gra jest wkurzająca. Możecie być wię-, mo-, zapraszam was oczywiście do zagrania w tę grę, nazywa się ona Hop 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 dwa, yy, czyli Hop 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 e, Underwater. E, mój rekord to szesnaście punktów. Wiem, że wbijecie więcej, bo ja to, to nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje w tej grze. Także no co, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam was na inne filmy. Do następnego, na razie, na razie, cześć, hej hej. I dzisiaj wrzucę wam mniej więcej dwa filmy tych, z tych, których nagrałem. Także elo.